Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jeszcze na wstępie chciałbym wam podziękować za 12 subskrypcji, bo jest mi naprawdę miło, jak subskrybujecie, bo wtedy wam się chyba podoba, jak zasubskrybujecie. Mam taką nadzieję. 12 subskrypcji, jakoś to idzie fajnie. Lecimy teraz po 20 i tak po kolei. Może kiedyś do stówki dobijemy. I powiem wam, że te nowe nabytki to nie są te, które miały być za 2 tygodnie. Te nowe nabytki są w ogóle, nie były planowane. I ja nawet nie wiedziałem, że one będą, ale nie będę wam się tłumaczył, bo długa historia. Tylko wam powiem, że tata je przywiózł, ale długa historia. Ja nie wiem, czy słyszycie, ale chyba już się możecie domyślać, co to są za nowe nabytki. One są w klatkach. Będą w nich, dopóki nie urosną jeszcze troszeczkę, ale i zabieram się wam do pokazywania. Jeszcze pokażę wam tutaj, jak się ma królica, jak u niej właśnie ten tłuszcz wygląda. No, ma duży bardzo, ale wcześniej miała naprawdę dużo większy. Trochę już udało mi się ją odchudzić. Siano ma. Tutaj jeszcze jest ten samczyk, chociaż on będzie... Dowiecie się w następnym odcinku, albo... Tak, raczej w następnym, albo w następnych odcinkach, bo dlaczego on tu jest? Bo był naprawdę powód, żeby go przenieść tutaj, ale on tu nie będzie, jak wam mówiłem w wcześniejszym odcinku. I dobra, przejdźmy do nowych nabytków, bo długo was trzymam w niepewności, chociaż pewnie się domyślacie, co to jest. Chyba już słyszycie nawet. Uwaga, uwaga, i są to kury. Właśnie, są to kury, nieplanowane w ogóle, ale są. To są chyba kury rasy Rosa, czyli te zwykłe kury. Zresztą <laughs> ja się za bardzo na kurach nie znam. Jeśli wiecie, może czy jesteście pewni, czy to są kury Rosa, no to możecie oczywiście napisać w komentarzu, będę wam wdzięczny. A mi się wydaje, że to są właśnie te kury Rosy. Tutaj są trzy takie jarzębiate. Tamten biały i z tym czarnym to jest kogut. I tam są jeszcze takie czerwone dwie. Nie wiem, czy je widać. One się tu grzebią, mają słomę, dziubią, paszę mają.
Je trzymam w klatkach oczywiście nie cały czas, trzymam je po prostu, na razie je puściłem, bo trzymam je po prostu tak, żeby ich nic nie zjadło, na przykład jakiś szczur czy coś. Ale oczywiście jak jest w dzień, no to wypuszczam je sobie, żeby pojadły na trawkę, a w zasadzie to są u mnie dopiero jakąś godzinę te kurki, ale postanowiłem, że jak mam, no to nagram z nich odcinek, bo ciężko właśnie było z tymi odcinkami ostatnio, 2 tygodnie nie było. Pasze sobie jedzą, tak się prezentują i mam nadzieję, że odchowają się wszystkie, chociaż powinny się odchować, no a z kurami, no to jednak wiecie, takiego dużego problemu nie ma. Znaczy nie ma ogólnie z królikami też problemu, ale z królikami na pewno jest ciężej królika odchować niż właśnie kurkę. Szczególnie właśnie w tych fermach. Ogólnie to w fermach to jest, no nie są za dobre warunki. Trzymam je właśnie w takich ciasnych klatkach. Ja je trzymam w klatkach tylko po to, żeby po prostu im się nic nie stało. A i te klatki mają tutaj dużo miejsca, tutaj jest puste. One sobie latają na podwórko, oczywiście wypuszczane, świeża trawka. Po prostu chcę, żeby miały witaminy. Wszystko co potrzebne, niech się chowają ładnie. No i co? Bardzo ładne są te kurki. Jeden, tylko ten kogut właśnie. Zresztą jestem pewny, że one były hodowane w fermach, no bo właśnie ten jeden kogucik ma wygryzione tam, wydziubane. Ale u mnie mu na pewno to się zgoi. U mnie mają bardzo dobre warunki. Mają wodę, trawę, wszystko mają, paszę mają. Zresztą zaraz wam pokażę, jaką mają paszę. Są wypuszczane oczywiście na podwórko, żeby miały słońce, żeby miały trawę, żeby miały wszystko, co im potrzebne jest. Żeby po prostu się ładnie chowały. I te kury, ten kogut, od razu wam mówię też, że bo mam jednego koguta, ale od razu wam mówię, że żaden z nich nie jest na mięso, bo ja nie mam zwierząt w ogóle na mięso. Ale to już jest nieistotne, bo mówiłem wam w poprzednich odcinkach. Ale pokażę wam teraz, jaką mam paszę dla tych kur. O ile się nie mylę, to jest to firma Campagry, jest tutaj 10 kg.
I tutaj mają sobie tą paszę. Jest to firma, tutaj macie napisane Campagra. Campagra. Wiem, że też jest granulat dla królików z tej firmy właśnie. Tutaj w mojej miejscowości bardzo blisko, bo teraz wiadomo też, że nie będę jeździł za kurami nie wiadomo gdzie, a chciałem sobie kupić właśnie, bo nie mam za dużo kur już, bo i te, co mam teraz obecnie, to one już są stare, mają <laughs> 6 lat niektóre, także bardzo długo. Nawet nie widziałem w zasadzie, żeby kura żyła jakaś 6 lat, no ale jak się żywi je trawą, naturalnymi tymi no, jedzeniami, zbożami naturalnymi, no to kurki są zdrowe. I tak ta pasza wygląda. Tu pisze, że jest do 5 tygodni do stosowania od pierwszego do około 42 dnia, czyli 5 tygodni życia. Te pewnie mają już więcej, ale z tego co wiem, to innej paszy nie było, więc musiał tata kupić taką. Ale one będą ją jeść. 10 kg tu jest, ja mówiłem. Tak ona się prezentuje. I mam nadzieję, że te kurki się będą bardzo ładnie chować, bo paszę stosuję w zasadzie tylko dla małych kur, a jak są już duże, no to tylko zboża, trawa. Mam na podwórku trawę, także bardzo fajnie. Trawa, zboże, różne skorupki, takie rzeczy. Piach mają na podwórku, się grzebią. U mnie mają bardzo dobrze kury. I ogólnie to na tą chwilę mam z tamtymi kurami 13 i 2 koguty, ale tamte pewnie popadają za niedługo wszystkie. Ogólnie to już nie niosą dobrych jajek, bo mają taką białą otoczkę, jakby takie są w ogóle, nie nadają się do jedzenia już te jajka, więc kupiłem sobie kury. One sobie będą tutaj siedzieć. I na wieczór tutaj w zasadzie tylko puszczam, bo żeby ich po prostu nic nie zjadło, bo w kurniku właśnie mogłoby ich coś zjeść. A tak to tu mają bezpiecznie, fajnie. Tak one wyglądają. Paszę mają, sobie dziobią. W zasadzie to ten kogut najwięcej je.
Chyba, nie wiem, złapałbym wam jedną, ale one są trochę bojące. Zresztą były hodowane w takich malutkich klatkach, co właśnie, jak możecie zauważyć, tam wydziubane ma ten kogut, dziubały się, no to się nie dziwię, że się boją. Ja je w zasadzie po odcinku już będę wypuszczał na świeże powietrze, żeby sobie pojadły trawę. Oczywiście będę ich pilnował, żeby im starsze kury właśnie nie oddziubywały jedzenia, bo wiecie, jak to bywa. Taki jeden odcinek sobie z kurami nagrałem. One będą się pojawiać też na każdym odcinku w sumie. Znaczy no na każdym no może nie, ale no właśnie będę wam pokazywał, jak one rosną. Tak, dopóki w sumie będą w tej klatce i dopóki będą takie małe, no to chyba będą na każdym odcinku wam po prostu je pokażę, jak one urosły, co się u nich zmieniło. Tutaj ta jedna przyszła sobie jeść. Fajne są te jarzębiaty, mi się podobają. Jeśli wam się podobają, no to oczywiście możecie napisać w komentarzu. I możecie sobie jeszcze chwilę na nie popatrzeć, bo odcinek trwa 10 minut. Także sporo tu mają wodę w tym miseczce. Mam nadzieję, że się z tego karmidełka nauczą jeść. Fajnie by było. Bo ta klatka ogólnie miała być dla królików, ale w końcu okazało się, że będzie na nowe nabytki, a teraz jeszcze się znowu okazało, że już są inne nabytki, a tamte oczywiście też będą. Z tamtych nowych nabytków też nagram odcinek, a w następnym odcinku już będzie właśnie ta niespodzianka, co się wydarzyło w hodowli królików. Możecie też napisać w komentarzu, czy chcielibyście live'y jakieś, czy coś. Możecie podsuwać pomysły na filmy, na live'y, na co chcecie, bo mi najbardziej zależy właśnie, żebyście mieli jak najlepszą jakość, ciekawość tych filmów. No i co? Tak one się prezentują. Ja już zaraz będę kończył ten odcinek, ale jeszcze sobie popatrzę chwilę na nie. Ale mam taką dużą klatkę, a siedzą w kupie. <laughs> Szkoda, że tak właśnie siedzą, ale małe kury, w sumie czego się spodziewać. Siedzą w kupie. Kogut pieje duży. Ale jak je przywiozłem, znaczy no ja ich nie przywiozłem, tak jak mówiłem, tylko tata je przywiózł, no to piszczały. A teraz już się uspokoiły. Sobie grzebią się w tej słomie. Tam miałem taką słomę właśnie, taka na ziemi została i tam było siano i słoma i takie ten, to ja im właśnie to dałem tutaj. Tutaj mam tekturkę. Kogut sobie zajada. Tak jak mówiłem, ten kogut je najwięcej.
No i co, jeśli podobają Wam się moje filmy, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i co, napiszcie w komentarzu, czy Wam się te kury podobają. Możecie też napisać, ile Wy macie kur. No i widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!